Zrywam z tobą. Poza tym zdradzałam cię. Tak, on jest dosłownie o wiele lepszy od ciebie. Pod każdym możliwym względem.
Czekaj, kto pisze?
Ty tak serio?
Czy to jest Kinga? Czy Nicole? Nie mogę sobie przypomnieć.
Nicole.
Żartuję, jak mógłbym zapomnieć o mojej niegrzecznej Nicole.
Tak myślałam, jestem zdecydowanie niezapomniana.
Można to tak ująć.
Wiem, że jesteś taki zazdrosny i załamany.
Nie.
So? Naprawdę ci nie zależy?
Yep.
Omg, co się z tobą dzieje? To przez te rzeczy z ashwagandą, które bierzesz, prawda?
Type she.
Nie wierzę. Musisz sobie żartować. Wiem, że jesteś zazdrosny i wkurzony przez to. Chciałbyś być ciemnoskórym bykiem o wzroście 190 cm jak twój brat. On będzie moim nowym facetem. Szczerze mówiąc, on jest po prostu o wiele lepszy od ciebie. Naprawdę trafiłeś na kiepską kartę w genetycznej loterii. No bo on jest o wiele przystojniejszy, wyższy, większy i bardziej wysportowany.
Nie pamiętam, żebym zamawiał cappuccino.
Mam już dość tego, że mnie nie traktujesz poważnie.
Może się wtedy trochę prześpi.
Traktuj mnie poważnie.
A nie.
Dlaczego jesteś taki niemiły?
Womp womp.
Czy naprawdę właśnie powiedziałeś łomp łomp? Zrywam z tobą.
Myślałem, że już to zrobiłaś.
Dobra, wystarczy, Kuba. Naprawdę cię to nie obchodzi?
Jesteś na mnie zła? Twój ton w wiadomościach jest nie w porządku.
Czy nasz związek naprawdę nic dla ciebie nie znaczył? Odpowiedz mi, Kuba.
Mój błąd. Idę pisać do innych dziewczyn.
Ko? Jakich innych dziewczyn? Czyli mnie zdradzałeś?
Zdrada? Możesz zdefiniować zdradę?
Spanie z innymi dziewczynami.
Spanny? Nie śpimy. Jesteśmy obudzeni.
O mój Boże. Z nami koniec, Kuba. Naprawdę koniec.
Dobra, no to szybciutko, możemy to zakończyć?
Zablokuję cię za 3 sekundy. 3.
2, 1. Za wolno. Musisz być szybsza niż to.
Och, jesteś taki irytujący. Zmieniłam zdanie. Zapomnijmy, że ta rozmowa była... Ja zapomnę, że mnie zdradziłeś. Zostańmy razem. Proszę? Będę wszystkim, czym tylko chcesz.
Nie. Papa!